Chuj tam z rękawiczką. Kupi się nową. No weź tutaj włóż, no. A ja tu w dziurkę włożę, tam najwyżej cię przypalę trochę, no.
To są zapałki gówno warte, widzisz. Co za zapałki, po jaka siara.
No dobra, no dawaj, no.
No widzisz?
No bo się przestraszyłeś, że cię wypalę.
A skąd? No widzisz, no same gasną, no to. Taka siara.
Nie umiesz, bo nie palisz papierosów. Od jutra każę ci palić papierosy. Się nauczysz.
Paliłem. O kurwa. O. Kurwa mać. <laughs> Jezus.
Precz palaczom! Niech żyją ci ludzie, którzy nie palą. Na palaczy mamy to, co było słychać przed chwilą. Jedziemy do domu, bo już mnie dupa boli. Nogi mnie nie bolą, a dupa mnie boli. Jedziemy do domu. Uciekają, uciekaj, bo ja sobie jadę.